Dzień dobry Państwu, Panie Damianie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w naszym studiu Gdynia Filmowa. No, pana film Pod wulkanem idzie jak burza, muszę powiedzieć. Wczoraj był filmem otwarcia 39. edycji Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Walczy o nagrodę w tym roku w konkursie głównym, ale też, jak głosi plotka, został polskim kandydatem do Oscara.
Ja myślę, że to nie jest plotka, to jest oficjalna informacja sprzed 5 dni już.
Fakty. Spodziewał się pan tego?
Nie.
A jak się pan z tym czuje teraz?
Czuję się szczęśliwy i zestresowany, bo są to duże wymagania pewnie, jakieś oczekiwania wobec filmu.
No to tak zawsze jest. No dobrze, wracając do filmu Pod wulkanem. O czym jest ta historia? Bo w zapowiedzi powiedział pan słońce, woda, lęk.
Myślę, że to jest historia o rodziny z Kijowa, która wjeżdża na wakacje na Teneryfę i wojna ich zostaje na miejscu, więc nie są w stanie wrócić. Stąd słońce, stąd woda, no i lęk o to, co się będzie dalej działo z nimi, co się dzieje z ich bliskimi.
W tym roku takim naszym słowem kluczem na festiwalu jest zmiana. Dużo w ogóle się wydarzyło przez ten ostatni rok. Zmieniła się też wizualizacja festiwalu. Podoba się panu plakat Oli Jasionowskiej?
Bardzo.
A wracając do tej zmiany, proszę mi powiedzieć, czy pana zdaniem polskie kino zmierza w dobrym kierunku?
Ja się interesuję bardziej kinem jako takim, nie tylko, no, jakby nie staram się dzielić muzyki ani na kraj pochodzenia, ani kina na kraj pochodzenia. Nie wiem, czy kino zmierza w dobrym kierunku jako takie, zmierza w różnych kierunkach. Polskie kino jest po prostu elementem światowego kina, na pewno europejskiego kina, które ze względu na jakieś zmiany jakby box-office'owe, finansowania, struktur różnych jakby się zmienia i zmierza w różnych kierunkach. Wydaje mi się, że jest dużo miejsca na kino środka, a coraz mniej na kino artystyczne, autorskie.
Lubi pan przyjeżdżać do Gdyni?
Bardzo, jest to jedno z moich ulubionych miast. Nawet kilka lat temu miałem pomysł tutaj, że się przeprowadzić, ale niestety coś spowodowało, chyba pandemia, że z tego musiałem zrezygnować.
No ale zawsze można wrócić do tego pomysłu.
No, ale już nie przy tych cenach mieszkań.
<laughs> Zawsze gdzieś na obrzeżach miasta. A jakieś ulubione miejsce oprócz Placu Grunwaldzkiego i tego Trójkąta Bermudzkiego?
Czy uwielbiam deptak przy hotelu nadmorskim, w którym zostałem ulokowany przez festiwal. Byłem tam dzisiaj rano z moim psem na spacerze. Mieszkając w Warszawie, w centrum miasta, 5-minutowy dostęp do morza jest rajem na ziemi dla mnie i dla mojego psa.
Także nie, no same dobre wspomnienia mam z tym festiwalem związane, mimo tego, że mój film wyjechał w tamtym 2 lata temu bez żadnej nagrody, to i tak było miło.
Mówimy o Chlebie i soli?
Tak.
Ale tam były jakieś nagrody.
Były nagrody pozaregulaminowe, natomiast jury nie przyznało żadnej nagrody.
Ale ludziom, akurat byłam na seansie podczas festiwalu, bardzo się podobał ten film.
No krytyczny odbiór tego filmu był dobry, no ale taki jurorski nie.
Ciekawa koncepcja z tymi naturszczykami, bo to nie byli profesjonalni, prawda, aktorzy?
No tutaj też tylko dwójka zawodowych aktorów, a główna bohaterka Pod wulkanem jest też nieprofesjonalną aktorką.
A skąd taki pociąg do nieprofesjonalnych aktorów?
Wie pani, jest tyle kina z profesjonalnymi aktorami, że już ileż można oglądać. Znaczy ja po prostu uznałem, że jak mam robić swoje rzeczy, to chciałbym robić takie rzeczy, które sam chciałbym oglądać, więc dlatego robię takie kino, no. Jest tego kina mniej, dlatego je robię pewnie.
A to jest jakiś stopień trudności pracy z ludźmi, którzy jednak przed kamerą no, różnie się odnajdują.
Myślę, że satysfakcja jest inna i to jest inny rodzaj pracy. Czy jest trudniejszy? Nie wiem. Jest trudniejszy, na pewno. A wymaga innych metod zupełnie. Myślę, że osoba, która nie pracowała z niezawodowym aktorem, będzie miała problem, żeby zrobić dobry film z niezawodowym aktorem. To wymaga lat, po prostu jakiejś tam praktyki, doświadczeń. Ale ja nie mam nic przeciwko pracy z zawodowymi aktorami. Zrobiłem teraz właśnie Wulkan z dwójką zawodowych aktorów i to też było ciekawe doświadczenie.
To jest para właśnie z Ukrainy, głównych bohaterów.
No, rodzina.
Rodzina. A skąd w ogóle pomysł, żeby jakby osadzić rodzinę z Ukrainy na Teneryfie, połączyć taki motyw?
No to była historia, którą przeczytałem w gazecie i bo takich sytuacji się zdarzyło masę, bo ich setki, zrobiłem dobrą dokumentację i to się znalazło w scenariuszu.
Myśli pan, że ta tegoroczna szesnastka w konkursie głównym jest mocna? Widzi pan szanse duże na Złotego Lwa?
Widziałem tylko kilka filmów do tej pory z tej szesnastki. Myślę, że każdy film jest inny. Myślę, że wszystko zależy od tego, kto jest w jury. Czasami wymienia się jeden członek w jury, jak przewodniczący i werdykt jest zupełnie inny. Nie wiem. Ja zrobiłem taki film, jak chciałem, jaki mogłem. Jest tutaj, pokazuję go tutaj na festiwalu, pokazuję go publiczności, z tego jestem zadowolony. No, w tamtym roku, zresztą 2 lata temu wyjeżdżając stąd bez żadnego wyróżnienia, no i tak miałem jakby poczucie spełnienia, że zrobiliśmy film, który jakoś zarezonował z ludźmi, więc mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. No.
Trochę mówiąc kolokwialnie z innej beczki. Testujemy w tym roku też naszych rozmówców, zadając im pytania. Czym dla Damiana Kocura pachnie Gdynia?
Dzisiaj zapachniała mi rano. To był jakiś przyjemny zapach, no jak się wychodzi jednak z hotelu i z 50 metrów od hotelu, od budynku czuje się jakiś taki powiew morza, wiatru i chyba piaskiem, o tak, zapachniała mi piaskiem.
Mhm. Myśli pan, że jest szansa, żeby się wykąpać jeszcze?
No jasne, będę to uskuteczniał codziennie, tak długo jak tutaj będę siedział w tym roku.
Aha. A czy myśli pan, że Gdynia jest kobietą?
Czy Gdynia jest kobietą? Myślę, że jest jednak non-binary, bym powiedział.
Panie Damianie, dziękuję bardzo za rozmowę. Trzymam kciuki, choć tak naprawdę za wszystkie filmy trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję. Ja też.
<laughs> I do zobaczenia w Gdyni.
Do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.